Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy film, a dzisiaj film pokazuję Wam tutaj petunię. Petunia, która przezimowała u mnie na parapecie w domu, wysiana w tamtym sezonie i teraz pięknie kwitnie. Filmik będzie o właśnie pikowaniu petunii, malutkich sadzoneczek i również pokażę Wam, co jeszcze muszę przepikować, bo już najwyższa pora. Roślinki już mają za mało miejsca w doniczkach, których były wysiane, no a teraz trzeba im już nawieźć troszkę ziemię, no i dać im więcej ziemi, więcej miejsca do rozwijania. No i powolutku dzisiaj już również przesadzę sobie dalie kaktusowe, no bo już tutaj się nie mieszczą w tej jednej doniczce, są już dość sporych rozmiarów. Przeniosę je już do oddzielnych. Oczywiście latają mi tutaj ziemiórki i dzisiaj również zamontuję sobie, założę lepy żółte przeciwko ziemiórkom, no bo tak to jest, jak mamy rozsady w domu, zaraz się pojawiają te ziemiórki, nie wiadomo skąd, i żerują nam tu właśnie w tych naszych rozsadach, niszczą nam to oczywiście, no i, i nie o to chodzi, żeby się po prostu napracować, a mieć pełno tych intruzów latających. No i również będę pikować do osobnych doniczek papryki, bo już również wypuszczają tutaj liście właściwe. No i dam im już nawóz, żeby je dokarmić, żeby sobie już fajnie rosły. Tutaj obok seler korzeniowy, ale jeszcze nie będę go pikować, no bo jeszcze nie ma tych liści właściwych. Jeszcze troszkę poczekam. Ale przepikuję sobie już pietruszkę. Pietruszka taka ta pomarszczona, bo tutaj już ładnie wypuszcza listki środkowe, te właściwe. I już sobie ją porozdzielam, pietruszkę naciową. Tu jeszcze Wam pokażę doniczkę z cebulą Carmen. Niestety nic mi nie wzeszło. Nasionka wyrzucam już do śmieci, bo się nie nadają do wysiewu. Wczoraj sobie zakupiłam nowe, troszeczkę inna nazwa odmiany, ale jest to duża czerwona cebulka i na szybciutko sobie ją właśnie wysieję. A tą niestety usunę.
No a tutaj maluteńkie petunie. Jeszcze są bardzo malutkie, ale ja już je przepikuję, żeby już sobie rosły pojedynczo. Nie będę w grupach, tylko po jednej sadzoneczce sobie przepikuję do multidoniczki i każda będzie miała swoje miejsce. Tu jeszcze Wam pokażę lobelię. Lobelia jest pierwszy raz u mnie, ale jeszcze jej nie będę pikować, bo jeszcze jest za malutka. No i jeszcze pelargonie. Pelargonie również muszę przepikować, bo o nich zapomniałam. Miałam już to dawno zrobić, a tak one jakoś stoją w miejscu, nie rosną bardzo. No dlatego, że są wszystkie razem, więc też wszystkie do przepikowania i to już w dzisiejszym dniu. Wszystko muszę przepikować, żeby już fajnie sobie rosło. I tutaj jeszcze papryki również do przepikowania do osobnych pojemniczków, żeby sobie już pojedynczo rosły. Powiem Wam, dzisiaj u mnie jest bardzo słonecznie, pogoda naprawdę wiosenna. Może nie ma tak dużo stopni, ale słoneczko świeci bardzo mocno, więc może już to są te oznaki yy, no, słonecznej pogody. A przecież nam, ogrodnikom, na tym bardzo zależy, aby doświetlała nasze rozsady teraz właśnie. Jak najwięcej słońca. Każdemu życzę, kochani. Ja się zabieram za pikowanie. Wy możecie w komentarzu napisać, co tam pikujecie, czy wy wysiewacie. Ja mam w planach jeszcze wysiać tą właśnie czerwoną cebulkę i również ją dzisiaj wysieję. No i tu Wam jeszcze pokażę tą cebulkę, którą będę sobie wysiewać. To jest odmiana Scarlett. Cebulka czerwona, podobna do tej Carmen. Zobaczymy, jak wykiełkuje. Czy będzie lepiej kiełkować niż ta cebula Carmen. Jest to średnio wczesna odmiana. Takie nasionka sobie wczoraj kupiłam i jeszcze sobie kupiłam białą cebulkę. Również ją jeszcze wysieję. Avalon, taka biała cebulka, śnieżno-biała. Jest to też również odmiana średnio wczesna. No i tu Wam jeszcze pokażę, kupiłam sobie kwiaty lewkonie. Jeszcze ich nie mam w ogrodzie i teraz jeszcze sobie zrobię ten wysiew do butelki szybciutko. Wysieję je do butelki i wyniosę na dwór, jak również naparstnicę trwałą. Też jeszcze ich nie ma w moim ogrodzie. Również sobie je wysieję do butelki i wyniosę na dwór. To jest bylina, więc ona nam na pewno nie będzie w tym roku kiełkowa, y, kwitnąć. No ale już roślinki może jakieś pozyskamy. No i jeszcze kupiłam sobie nasionka arbuza żółtego, Janosik. Oczywiście jeszcze arbuzów nie wysiewam. Wysieję sobie je gdzieś chyba na koniec marca. Arbuzy.
Na arbuzy w tym roku przeznaczam tunel foliowy, mój stary zielony, na właśnie uprawę arbuzów i melonów. No i jeszcze zakupiłam sobie takie właśnie pułapki na ziemiórki. Takie oto żółte tablice lepowe, które właśnie za chwileczkę umieszczę już w moich rozsadach. Mamy tutaj dziesięć sztuk plus dwie gratis, czyli dwanaście sztuk. Zapłaciłam za nie szesnaście złotych. Yy, no, w takim zwykłym ogrodniczym sklepie. I zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystkie ziemiórki znikną, bo wiecie, one się rozmnażają w gigantycznym, szybkim tempie. A jak mamy właśnie rozsady na parapecie, to one to czują i raz, dwa już są i już nam się wgryzają te larwy potem do tych korzeni i niszczą nam nasze roślinki ledwo co wyrośnięte z ziemi. No i cebulki wysiane teraz powędrują na ciepły parapet, aż wykiełkują, a potem przeniosę sobie już bezpośrednio do szklarni i tam będą rosły. Zobaczymy, jeśli oczywiście wykiełkują. Czerwona i biała. Zobaczymy, jak te odmiany się spiszą i czy będą fajnie kiełkować. No i tutaj już mam przepikowane papryki. Papryki pojedynczo będą sobie rosły. Mają dość duże pojemniczki. Myślę, że one już będą docelowo w takich. Powiem Wam, wymiar, nawet nie wiem jaki jest, ale są dość sporych rozmiarów. Przepikowane. Już mają nawóz ekologiczny oczywiście. No i tyle mam tutaj moich papryk. Nie będę już więcej wysiewać. Nie mam ich za dużo, ale coś tam jest. Jeszcze mi zostały te podłużne papryki, yy, które sobie nasionka zebrałam z papryki takiej ze sklepu, ale one jeszcze tutaj nie mają tych liści właściwych, więc jeszcze ich nie przepikowuję. Jeszcze troszkę zaczekam. Więc tu jeszcze będę miała raz, dwa, trzy, cztery sadzoneczki. No i myślę, że tyle wystarczy. Tutaj przepikowane pelargonie. Na razie jeszcze wyglądają słabiutko, bo wiadomo jak to po przeniesieniu do innej doniczki, do innej ziemi, więc one się muszą tutaj zaklimatyzować. Ale już są również nawiezione, bo już im też brakowało nawozu. Tutaj mam jeszcze u góry większe troszkę pelargonie przepikowane. Tu jest ta bluszczolistna. Ona już ma tutaj więcej listków, bo już ma tutaj prawie cztery.
Też są przepikowane. No różne są. Jedne są mniejsze, jedne większe. Mam trzy rodzaje pelargonii. Czerwone, różowe, no i te bluszczolistne. No i tak się prezentują moje przepikowane papryki. Nie są za duże, ale nie są również powyciągane. Myślę, że są idealne, jak na taką <laughs> amatorską uprawę warzyw. No i zostały mi jeszcze do przepikowania pietruszka na dzisiaj. Naciowa, ta taka pomarszczona. Nie będę jej pojedynczo pikować, tylko wezmę sobie je po dwie albo po trzy do jednej takiej większej doniczki i tutaj będą sobie rosły, aż do czasu przesadzenia później już na miejsce do ogrodu. I również dalie kaktusowe. Te będę przesadzać pojedynczo, każda do osobnej doniczki. Oczywiście będę już je nawozić troszkę. Używam nawozu, zaraz Wam pokażę jakiego. Yy, takiego nawozu bio. Właściwie on jest i do warzyw, i do pomidorów, do wszystkiego. A ja również je używam tutaj do pikowania już potem rozsad. Więc kochani, ja się zabieram za przepikowanie tych oto pietruszek. No a Wam, kochani, życzę miłego dnia, no i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa. No i mamy również malutkie petunie przepikowane. Powiem Wam, one są bardzo, bardzo maleńkie, ale też już je chciałam przepikować. Oczywiście nie wszystkie naraz. Dzisiaj sobie przepikowałam w kolorze ciemnoróżowym. No i tyle ich tutaj mam. Po pięć lub po cztery do jednej takiej doniczki. Myślę, że na razie im wystarczy. Potem jak urosną, drugi raz przepikuję petunię, już pojedynczo do każdej osobnej doniczki. W tamtym roku też dwa razy przepikowywałam, no i petunie miałam bardzo ładne. Właśnie w tamtym sezonie. Zobaczymy, jak będą w tym sezonie. No bo mam różne kolorki, w tamtym mi się trafiły tylko te ciemnofioletowe, te, które Wam pokazywałam na początku filmu. Teraz jeszcze pozostało podlać wszystko, wszystkie roślinki przepikowane, aby sobie fajnie rosły. Mam nadzieję, że słońca będzie dużo i wszystko ładnie będzie rosło w nowych doniczkach. A teraz jeszcze na koniec filmiku pokażę Wam pomidora, który u mnie przezimował, który Wam już nieraz pokazywałam na filmikach, jak wygląda teraz w lutym, jakie zawiązał owoce, no i jak ogólnie wygląda roślinka.